You and your weapons are no match for me.
With the power of snow.
Odcinku z Power Rangers, Go Go Power Rangers, tak. To jest mordobicie. Może mi się uda ją zniszczyć. Wow. Ej. Ej, co to jest? Co? Jak tu się blokuje? Dobra, może tak ją załatwimy. Nie mogę tak zbytnio do niej podchodzić, bo ona mnie niszczy, jak ona chce. Ej. Dobra, może coś tam będzie. Wow. Dobra, ma jeszcze jedno życie. O, i jednak może coś będzie. No to. No już myślałem. Dobra, udało się, więc no, wy pamiętajcie o tym, że zostawić łapeczkę w górę. Na dole komentarz, no i subskrypcję. My lecimy z kolejną bitewką. Widzimy, że tutaj mamy żółtą. Gia Moran.
We'll never give up without a fight.
Tylko czy my jesteśmy żółtym teraz, czy czarnym?
3, 2.
Bo to jest perfidne mordobicie. Wow. Nej no, Emi. Ej.
Megazord, ready.
Jeb mi z Megazorda zajebała.
Dobra, załatwieni.
What do we got here?
Ej, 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 puść mnie. Dobra, niszczy mi go. Ej, ej. A ty skąd? Ej, jak ty to robisz? Dobra, zniszczony, zniszczony. Już myślałem, że mi się nie uda. Ale jak tutaj zrobić tego Megazorda? Niech mi ktoś powie. O, różowy Rangers.
Of course, my lord.
Przeciwko co?
I will do all that is necessary.
Przeciwko żółtemu mam walczyć? No to mam przejebane.
Fight!
Wiedziałem. Ej, ale daj mi jakiś może... No patrzcie, co za... Jeb, jakiej wyjebałem teraz. No puść mnie, chłop. Kobieto.
Yellow Ranger power up!
Ej, no, co za Emily. Dobra, z buta. No ale daj mi tutaj chociaż kopa zrobić. No, to zabawa.
Megazord ready.
Yellow Ranger power up!
Nie, Megazordem mnie tutaj jebnie. Kuźwa.
Dobra, dawaj tutaj z buta. Dobra, może mi się uda. Jest! Udało się za pierwszym razem. Wiem, że moje klikanie może was zdenerwować. No, ale się udało. Dobra. Co to za kat jakiś? Holy shit, więcej tego możemy... Jezu, kotem będę grał. Ej, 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 ej.
Eyes on target.
Jeb, tutaj co on tu robi? Czyli tak, jak ja bym tutaj tak zrobię, to będzie... Ej, ona jest OP. Jest jeszcze takie tutaj kombosy. Ej. No, pozwól mi. Dziękuję. Nawet nie musiałem super używać. O, miał cały. No nie, no. No Jezu, jeszcze Lord Draklan. Albo jak mu tam. Nie wiem, ja już tydzień po tym nagrywam. Jak nie dłużej.
SPD Cat Ranger.
SPD, serio? My jesteśmy tym białym rangerem. O kurde. Ten ma dobre ataki. O kurde. Ej, to mi. Mi pozwól tutaj. O ty. Ty, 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 ty. Ej. No za dobrze już walczy.
Jeb, jaki ulto. Wyjebałem.
Cat Stunners.
Jezu. Co to za ult? Ej. Co ona tutaj robi? Ja nie wiem nawet tutaj teraz do niej podejść. Jeb. Dobra, niech ktoś powie, jak ja mam tego mega użyć, a nie. Będę musiał zobaczyć klawiszologię. Naprawdę. KO. Dobra, SPD przegrało. Teraz mamy co czerwonego. O kurde. A gdzie pierwszym tyle się dzieje, że aż głupio tak przestawiać.
You have no idea what I'm fighting.
Nie wiem, jakiś siermierz.
One. Fight!
Jeb, dobra. Ten Lord Dakan jest zbytnio, kurde. Aha, to ja muszę tak. Tu, tu, tu. No nie mogę tak. Ty, ale to było dobre. Co to jest? Jakieś ulty mi tutaj walną. Jeb, jak go złapałem. No, dobra, no bad. Dało się chociaż trochę. Powiem wam, że ciężko, ciężko.
It's after curfew.
Jezu, zaś czarny ranger z pistoletem.
You have no idea what I'm fighting for.
I to i z Czech jest. Czech, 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 Czech.
One.
Prawie aż Czech. Ej. Ej, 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 ej.
Ej. Dobra. Ja mam tutaj trzy osoby. Wow, wow, wow. Dobra. Ten mi wyrąbał. Oj, jeb, kombo mi wyjebał.
Mega Blaster!
Jaki blaster? Ej, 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 ej. Dobra, jednego.
Mega Blaster!
Ej, to było chamskie. No. Chłopie, KO. Wiem, przegrał. O. Jakby nie trzy życia, to by było masakra, naprawdę. Okej, szósty akt. Tu polecimy dzisiaj wszystkie akty. No prawie wszystkie. Co to jest? Cenois Blue jakiś.
You have no idea the power I possess.
Nie znam tego Rangera.
2, 1, fight!
Co to za Megatron?
What do we got here?
Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Chłopie. To jest trochę nie fair.
Dobra, dobra, dawaj, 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 ty chłopie. Mam jeszcze dwa życia. Holy shit. Ej, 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 ej. Panie, panie, co pan tutaj robi? O, ty przegiąłeś sobie. Nie żyjesz. Przegiął zapałę. I to ostro. Dobra, teraz zaś różowy ranger. Serio. Dobra, wiem, że ten jest... Ale mnie denerwowałeś, chłopie. No ale z buta wjechałem. Ale mi kombo wyrąbał. Ale mi supermoc Kojany. Kojany, co ja powiedziałem teraz? To ja odjebałem, ja nie palę. Dobra. I trzeba tak. Najlepiej kopem. I teraz tak. Okej. Tak jak chciałem, to tak zrobiłem, czyli kop, jaja i heja. Dobra, Kimberly kontra różowe. Serio. No nie. Nie, różowy kontra różowy, serio. No, tak, mamy te same moce.
Dobra, może coś mi tutaj wyjdzie. Jak to było strzelanie? Dobra. Ej, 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 ej. Goń się, chłop, babo. Dobra, podbiegnijmy. Ja sobie odsunę się. Ej, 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 przeginasz, przeginasz. Dobra, jestem o jedno życie trochę do tyłu. O.
My Eminence!
Mamy cutscenkę.
Are you all right?
Fine. I'm fine. It's nothing. Then maybe we should go another round. I promise I'll make a stronger impression.
You have nerve, Ranger. But when our Eminence is finished with you, it'll be a distant memory.
We already have what he requires. Secure the prisoner. We return home. Now.
You okay?
Yeah. I mean, I don't know. I just fought myself?
We have a situation. The domed city of Corinth, home of the RPM Rangers. The Rangers' leader, Dr. K, has found a way to neutralize the Dragon Cannons.
What? Jen, if we could stop their cannons, the Sentries wouldn't be able to warp our powers. This is huge.
Yes, but the city's under siege. The Space Patrol Delta Rangers and the RPM Rangers are doing their best to hold off Draken's forces, but there's a 10-mile no teleportation zone. We can't get Dr. K or her tech out. And ever since Zordon sent out his message, I've been getting energy pings from Rangers in other eras, survivors of Draken's attacks.
Jason, I know Corinth is important, but if there are Ranger survivors out there...
All right, here's what we're gonna do. Lauren and I will head to Corinth and work on getting Dr. K to safety. Jen, you and Kim pick up whatever Rangers you can. Make sure you take Trini. She's been working on some new armor upgrades that may come in handy. Everyone stay in touch, and we'll rendezvous back at the command center.
Got it.
No dobra. Jak ktoś zrozumiał, to wie. <laughs> Okej, mamy akt drugi. Ale w akcie drugim dopiero zagramy następną odcinku, więc... Co to w ogóle tu jest? Jakiś Dragon Yellow. Jebi deep. No normalnie.
Time for Time Force!
Aha.
It's after curfew.
Człowiek serce, dobra, ale to w następnym odcinku. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Chaos.